Jest. O, ładny. To będzie większy na pewno. Branie zaraz po tym, jak to zielsko przeszło. No cześć, witajcie w kolejnym materiale. No dzisiaj was zabieram na szczupaki. Jak widzicie, nagrywam wstęp z domu. Po raz kolejny zapomniałem nagrać go nad wodą. No ale co? Film będzie się składał z dwóch wypadów. Raz byłem wieczorem, raz od godziny 11. Dość krótkie wypady. No i powiem wam, że jedna przynęta tutaj pozamiatała i to naprawdę dawała brania. Także nie będę przedłużał, a was zapraszam na film, oglądajcie. Jest branie. Mam pierwsze branie. Wcześniej przehaczyłem zielsko. Szedł za nim, bo pewnie potem przehaczyłem zielska. Pierwsze branie, ale mówię, z powierzchni już próbowałem, nie wiem, z pół godziny. Nawet brania, nawet puchnięcia, nic. Ale jak widzicie, na powierzchni jest mega dużo syfu, także ciężko się łapie z powierzchni. Ale mam ładną rybę tutaj, naprawdę ładną. No, gdzie płyniesz? Chodź, chodź, chodź. No, standardowo budzą się w podbieraku. Pierwsze branie zaliczone, niestety przy wypinaniu gumy <laughs> wyskoczył mi z podbieraka ciatnę. A jak widzicie, podbierak miałem w wodzie, wypinałem mu, a jakimś cudem udało mi się. Także w akcji Dragon, gumeczka. Powiem wam, że mi się tak sprawdza na tym jeziorku ostatnio, że masakra. No, rzucamy dalej. Patrzcie, wziął pod samym brzegiem ciatnął i prowadziłem w ciągu. Pod samiutkim brzegiem. To ładny szczupak. Ten też, ten jest ładniejszy niż tamten. Ale blisko brzegu. Nie było uderzenia, tak bardziej złapanie. Ale jest, zobaczcie. Konkretne. No, coś się ruszyło. Słoneczko już mniej grzeje. I proszę, od razu akcja. O, ładna, ładna sztuka. Ładna, ładna.
No to już będzie chyba 80 nawet z plusem. No chodź, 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 bo się... O, będzie na pewno. Więcej nawet chyba. Ale stał tu na pograniczu. No niedaleko ode mnie w sumie. No nie jest jakoś mega głęboko jeszcze. I do wora. Dobra, mamy go. No, mówię wam, że 80 bite na pewno. No ale branie widzicie, niedaleko mnie. W akcji Dragonik. Na poprzedni był mniejszy, ale przynajmniej 70 stawia, że miał. No ale niestety zwiał przy wyhaczaniu, także zobaczmy, ile tego ten ma. Ale mówię, jest grubiutki, nabity. Dobra, leży na miarce i mamy 87 cm. I poszedł pięknie. No i Dragonik po raz kolejny, bo powiem wam, że ostatnio wymiata. Jest, ale wziął. Powiem, bo trochę ucichło, nie było brań. A teraz założyłem przynętę, na którą długo nie łapałem. Na rzece na nią łapałem tylko. Od Foxa. I proszę, wziął. Też ładna ryba. Trzecie branie. I trzeci na kiju. Ten też się wydaje ciekawy. O, jest ładny. O, idzie. O, jest konkretny. O, ale grubasek znowu. Idzie grubo, grubo. Gruby i silny. Już cię bierzemy, panie podbierak z łapy. Ale zachlał. Patrzcie, wyleciał mi z podbieraka, chodź tu. Janusz, chodź, chodź, chodź. Jest.
Gumy nie widać. Mam kolejną sztukę. No zobaczcie, jest przepiękny. Grubiutki, silny. No ale brania są, powiem wam tak, z przerwami. Ale jak biorą konkretne. Mówię no, ładnie opasiony. Także zobaczmy, ile ma. Będzie większy niż tamten? Ale może być blisko. Mierzymy go i ten ma 86. Ale zobaczcie, jaka znamie ma na brzuchu. O, będę go pamiętał. O, jest ładny, zobaczcie. Masywny, naprawdę. Już dużo czasu nie zostało. Ale jeszcze może jednego uda się złapać. Zobaczcie, to jest piękny kabon. I proszę, tu macie przynętę, na którą wziął. No jak widzicie, całą normalnie łyknął. A to jest przynęta od Fox Range'a. No powiem wam, że na rzece łapałem nią już, no i miałem już szczupaka. Ale na jeziorze jeszcze nie próbowałem. Pierwszy raz założyłem, nie wiem, 3-4 rzuty. I proszę. No słuchajcie, zostało mi 20 minut łapania jeszcze. Jak widzicie, klimat jest petarda po prostu. Jak na razie same grube biorą. Ten pierwszy no był taka 70, no przynajmniej 70, ale dwa kolejne, jak widzicie, petardy. Także no nic, łapię i kombinuję z przynętami. Jak widzicie, co jakiś czas brania, także ciśniemy. Jeszcze może tego jednego trafimy. Tamtego wieczoru już niestety nie udało się zrobić więcej brań, ale 3 godziny, 3 brania i 3 ryby wyjechały. Z tym, że jedna nie chciała pozować do zdjęcia, także szczęśliwa trójka. Bo dzisiaj zajechałem o 11, czyli mamy nowy dzień. Łapię w sumie już 2 godzinki. Mam dzisiaj trochę więcej czasu, zobaczymy, jak będą żerować. No ale nic. Oglądajcie dalej. Miejmy nadzieję, że będą fajnie biły. Jest. Chyba maluszek. Tak, i to bardzo. <laughs> Ale mamy pierwszego. W akcji dragonek. Chodź, chodź, chodź. No proszę, taki gryzoń. Powiem wam, że z 5-6 rzutów wcześniej miałem branie, ale na wprost. No większa była, ale spadła. To taki mały glutek się połakomił na dragona. Płyń. I poszli. W akcji Dragon Phantom z czerwonym grzbietkiem. No i drugie branie dał. A pierwszą godzinę jak zacząłem łapać, kompletnie nic się nie działo. Ale widać, słoneczko przygrzało trochę i proszę, już jest.
Jest. O, ładny. To będzie większy na pewno. Branie zaraz po tym, jak to zielsko przeszło. Niedaleko brzegu. W akcji Dragon. Tym razem inny kolor. No chodź, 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 chodź. Coś się poplątałem. I do wora. No to już większy niż poprzedni. Branie piękne. Przeszło po zielsku i poleciał za tym i strzelił. W akcji Dragon, tylko że inny kolor, ale już zdemolowany, także zaraz go pokażę. No nic, 7 dyczek mi się wydaje, że będzie, na pewno będzie, że kładziemy go. Dobra, mierzymy go i mamy, o więcej, 76 z groszem. To już fajne, fajne. I poszedł. No ogólnie jak widzieliście, wprowadzę głównie przy dnie, czyli daleki rzut, spada do dna, podbicia 2-3, opada znowu, podbicia 2-3 i czasami jeszcze w opadzie, jak opada, delikatnie podbijam tak samo. No jak widzicie, już 3 brania. Pogoda petarda, wiaterek słaby jak nie wiem. A tam gdzie mam zielsko, to nawet i lepiej jak widzicie, bo jeżeli podbijacie, wzruszacie to zielsko, ryba zaczyna reagować. I to nie pierwszy raz właśnie po tym jak się przynęta z zielskiem styknęła, miałem branie, także... No ale mówię, jest ciekawie. Nic, lecimy dalej. Jeszcze zapomniałem wam pokazać przynętę. Tak mówiłem, dragonik 12 cm, ale zobaczcie, jak go zdemolował, wyrwał kompletnie. To jest na główce już jest wklejony, także to spróbuję go jeszcze trochę uratować klejem. Miałem kolejne branie, niestety guma już zakończyła swoją żywotność. Brak ogonka. No ale było branie takie, że rzuciłem, puściłem do dna i po chwili miałem branie. No i tyle z gumy. Bierzemy inną. No ja zakończyłem, no powiem wam, że chyba trochę za późno przyjechałem. No udało się dwa wyjąć. W sumie zrobiłem 5 brań. Dwa ogonki od dragona straciłem, także już bez dragona jestem. No i powiem że wam, że jest godzina 3. Gdybym może został do wieczora, to jeszcze może bym coś strzelił, ale już zdecydowałem, że się zawijam. Także mam nadzieję, że film wam się podobał. Dajcie łapkę, dajcie subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.